Nice. Oh, what the fuck? Witajcie, moi mili, w kolejnym odcinku z Little Nightmares. Tak swoją drogą myślałem o tym. Let's go. W poprzednim odcinku, kiedy byłem w tej łazience, dopiero później jak oglądałem jeszcze raz sobie materiał, to zauważyłem, że tam chyba trzeba było rozbić lustro, bo drzwi były tak czy inaczej zamknięte. <laughs> Ale hold on, wait a minute, gdzie my jesteśmy? Czy to jest ten moment, gdzie jest pa, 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 pa? Chyba tak, to jest ten moment. Nie wiem, dlaczego mi się tak te save'y dziwnie tutaj robią, zapisują. Tam chyba nie będziemy już szli, po prostu sobie... A, tutaj nawet nie trzeba było krzesełka mieć. Nice. Dobra, no to wbiegamy i po prostu... Nie złapiecie mnie. A czekajcie, jak sobie tak stanę, to tutaj... Oni i tak są głupi, co? Nie dostaniecie mnie, mogę wam Łap ser, gruby. <laughs> O ty fajo, patrzcie i mnie zjada od razu. What the fuck? Dobra, tutaj cię trzeba przeskoczyć, bo jesteś głupią parówą. Skipniemy to, bo tutaj nie ma co jeszcze raz tego przechodzić. No dobra, ale to jest tutaj, więc w sumie za dużo to wam tu nie skipnąłem. <laughs> Hello there. Proszę mnie tutaj gonić. Proszę mnie tutaj gonić, panie kucharz. No dobra, ja sobie tutaj pa. Czemu drzwi się automatycznie za nim zamykają? To jest nie fair. Ja bym sobie tutaj mógł sprawnie tam z tyłu uciec i by było kurde po kłopocie. A tak to nie, musisz coś innego zrobić. I to był znak. To był znak, że ta puszka tutaj spadła na bank. I teraz zróbmy tak. A, dobrze, dobrze. Ale też oczywiście dziękuję widzom, którzy mi napisali, bo są dość spostrzegawczy, że hej, Kubson, tam trzeba chyba było lustro rozbić. Ewentualnie już gałgany gdzieś widziały gameplay. O, to nie, to się pogniewamy w takim razie. <laughs> Żartuję oczywiście. Tylko proszę was, jeżeli kapitan Alien będzie tam z tyłu za mną, bo on mnie ostatnio... Fuck! Bo on mnie ostatnio lubi straszyć, to będziemy go bić. I tym razem postaram się nie spaść na głupi ryj. Bo będziecie się śmiać, że ruła mnie wyjaśniła. Okej, dobra. Pa, pa, pa. Get out of here. I tutaj ostrożnie, tu ostrożnie, nie będziemy szaleć. Dobrze, dobrze, na spokojnie. Mogę przyspieszyć? Mogę, ale nie chcemy chyba tego robić.
Dobra, ale tutaj mogę sobie spaść. Tutaj mogę sobie wziąć to i... Uwolniłem przybysza. Nice. Dobra, i do windy. I do windy. Ciekawe, gdzie to nas w ogóle wywiezie. Nie wiem do końca, o co chodzi w tej grze tak w sumie. Dlaczego my jesteśmy tutaj gdzieś i co my tutaj robimy? Wydaje mi się, <laughs> że musimy gdzieś uciec stąd, ale gdzie dokładnie, <laughs> to tak zbytnio nie wiem. Mogę wejść po tym? Mogę. Fajnie. Dobra, dupa. Mogę się do tego złapać? Nie. Ale mamy latarnię, którą możemy sobie podpalić. Okej. Tutaj pewnie jakaś niespodzianka będzie. Coś mnie tu wyskoczy. A, tak jak myślałem. Ty, co ty się w Halloween bawisz? Dlaczego oni tak dziwnie chodzą w sumie? Bo to nie jest nawet, wiecie, to nie jest chód tak w sumie. To jest czołganie się dziwne z powodu tego, że są zbytnio za bardzo... O cholera, złapali mnie. Że są zbyt grubi po prostu. Przepraszam. Okej. Run! Run, motherfucker, run! To jest ich lider pewnie. To jest ich lider, bo on ma maskę. Nie wiem, dlaczego tam chciałem skoczyć na ścianę, kiedy miałem wyraźnie, hej, musisz iść na dół, po schodkach. A to nie. I w ogóle oni tutaj wszystko dewastują. To takie w ogóle nie fair. To jest nie fair. O, coś mnie wyjaśniło! Chyba mnie komoda wyjaśniła. O mój Boże! <laughs> Wyjaśniony przez komodę. Pa, pa, pa. Czyli tam nie wolno się zatrzymać, tam trzeba biec, tutaj cały czas trzeba biec. Nie trzeba tutaj w żaden sposób z nimi próbować walczyć, bo to jest bez sensu. Pa, pa, pa. Let's go! Jump, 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 jump. Up. Jump. Jump. <laughs> Biegnij, biegnij! Boże, chyba mnie brzuszek boli, bo tak coś nie mogę biec! I teraz żebyście, kurde, spadli! Tak jest, grubasy! <laughs> Jest, udało się! Fuck yeah, latarnia! Come on! Uwielbiam tą grę. Naprawdę jest mega. Przepychaj się tutaj przez to. Czy tutaj będzie kolejny pościsk? Nie. Pościsk. What the hell? Jakieś nowe słowa wymyślam. Tam było tyle żarcia po drodze. Tyle mogłaś się tam nażreć. Nie. Nawet brałem marchewę wcześniej, czy coś innego.
No come on. Zaraz znajdziemy coś do jedzonka. Nie pękaj. Nie, nie bądź guma. O, dawaj parówę, jeżeli mi ją zabierzesz. No, czy mi ją dajesz? Daje mi skrzat parówę, to pewnie przez to, że go wcześniej... What the fuck? Miałaś zjeść parówę, przecież ci dawał, co ty odpierdzielasz? Kobieto! Zaniemówiłem aż, autentycznie. O, babo! Gdzie uciekaj? Babo! Kurde. Czyli sobie muszę tą windę przywołać jakoś. A czekajcie, ja jeszcze sobie idę zobaczyć, co jest po tej stronie. Tutaj na końcu. O, lalka. Za... Get out. <clears throat> Nie wiem, o co w tym chodzi też w sumie. To jest pewnie jakaś znajdźka albo coś. Dobra. Czyli to jest to miejsce, gdzie ją wtedy żeśmy widzieli na tym takim jakby balkonie, na tym. Dobra. Dawaj mi windę. Dawaj mi windę, zobaczymy, co tam się święci. Open the door i hello. Odblokowano osiągnięcie. Sala dla gości. Czyli tak jakby żeśmy przeszli chapter. Bo zawsze po chapterach się odblokowują te osiągnięcia. No dobra. No dobra, widzę, że tutaj chyba ta pani jest bardzo brzydka, że rozbiła to lustro. Oho. Tak, to jest to na bank. I tutaj domyślam się, że do góry musimy zdobyć klucz. Podgłośnię sobie trochę, bo tak nic nie słyszę. Niefortunny zegar, okej. Halo? Proszę pani. Czyli ona jest zła. Very well. W sumie dlaczego? Może inaczej. Czego ja się spodziewałem? Za karę, żebyś skisła. Mogę wejść po tych koszulkach? Mogę, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nope. O, okej, już myślałem, że się tam...
Cii. To jest jakaś magiczka. Ona nosi maskę. Dobra, tutaj widzę, że się... O! Ty, można się potem przesuwać. Nice, dobra, okej. Never mind, never mind. Gdzie jest for fuck's sake klucz? Na bank jest w jakimś głupim miejscu, które znając życie przeoczę. Mogę sobie poświecić? Nie, tutaj nie ma. Będzie w wazie pewnie. Ja wam mówię, w końcu to musi być w jakiejś wazie albo w czymś takim. Wbija się na łóżko. A, wiedziałem. W końcu musiało wyjść na moje. What? Halo? Pani magiczko? Czy ja mogę bezpiecznie wziąć klucz? I po prostu to stąd GTFO? Czy będzie wojna? Hello? O. Am I clear? Boję się tutaj chodzić po prostu, żebym nie musiał tego robić od nowa. Dobra. Połóż klucz. I. Chyba czysto. A tu wyjdzie z szafy. Uuu, to bym się zdziwił. Jezu, myślałem, że tutaj ona stoi, to jest manekin. For fuck's sake. Co ona uciekła, bo się przestraszyła rozbitej wazy? Come on. Come on. I don't like this place. Mogę sobie zamknąć drzwi. Mogę. Nice. Oh, what the fuck? Oh, mama, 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 mama! Get out of here! Uff.
Holy shit! Z szafy wyjdzie! Ale że mnie wystraszyła! Facet! Tak się nie robi! Ani trochu! Teraz jakby mnie po prostu Kapi jeszcze tutaj dobił. O Jezus. Bym tutaj zszedł. Ten podmuch był tak przerąbany. Ale mi teraz bije serce. Przecież ona tu stoi, kurde. Ja pierdzielę. Gdzie ja mam iść? Przesuń się. Wejdź. Wejdź. He. Nie. Nie tutaj. Okej. Very well. Fair enough. Może po prostu mam iść tam prosto i to zawsze proste drogi to jest najlepsze rozwiązanie. No jasne, że muszę iść prosto. Po co ja w ogóle myślałem, że może być inaczej? No, god damn it. Czemu wszędzie są rozbite lustra? Tego nie kminię troszkę. Nie wiem, czy muszę iść tutaj, ale pójdę. Nope, tutaj nic nie ma. Coś musi być z tym, o, tutaj, o. Z tym, o, tutaj to. Patrzcie, ja tutaj się teraz zapadłem, ale by były jaja. O! Czy ja słyszę kroki? A, wiedziałem! Coś będzie z tym lusterkiem. Jak się masz? O, ty dupo! Tylko co ja teraz muszę tutaj zrobić? O! Pa, pa, pa. O! To mi się nie podoba. Ani trochu. Proszę pani, tak to się tutaj nie będziemy bawić. Bierzemy to lusterko i po prostu robimy tutaj taktyczne gierary here.
A jakbyśmy poszli w jej stronę, tak o? Pa, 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 dobra, okej. Ja sobie tutaj chwilę przeczekam, bo może to jest jakiś taki motyw, że hej. Nie, jak ona zniknie, po prostu trzeba stąd gdzieś zapierdzielać i uciekać. Ona w każdym miejscu mnie tutaj po prostu znajdzie. Czyli musimy to zrobić bardzo, bardzo szybko i taktycznie, <laughs> bo w sumie, kurde, taktycznie. Nie wiem, o co tutaj jeszcze chodzi, ale let's go, uciekajmy. Let's go, niech sobie pani tutaj zniknie, a ja się stąd ewakuuję. Tak właśnie. Dupa. Dobra, ty znikasz i w tej chwili się tutaj światło. O, jest światło. Uuu! Pa, ja go ogarłem! Musimy uciekać do światła. Gimme that light, jabiś! Gdzie się teraz pojawisz? Come at me, bro! Aaaa! Tak jest. Bardzo dobrze. Wstawaj, lala. Wstawaj, lala. Tarapapa. Światło. Jest! I kill him! Come at me! O! Masz! Ty. O, ty, kurwo, ty. Co się patrzysz? No! No jeszcze ją trzeba bić? No co ty, kurde? Facet! O! Ale to ogarnąłem, naprawdę. Jestem z siebie dumny. Dobra, teraz tylko stoję i... No i co? I co? I co? I co? No. Chodź. Chodź. Chodź tutaj i poproszę tutaj, żebyś sobie zginęła sympatycznie. Nie! Aby było śmiesznie, jakby to był <laughs> koniec gry. I don't get it. What? Please. Don't kill me. Don't kill me, please.
Muszę podejść i tam jej coś wziąć tutaj. Na bank to jest to. W innym przypadku raczej bym nie był taki wycieńczony. A nie, jednak muszę podejść do niej. I co? Muszę ją zjeść. Patrzcie. Wiedziałem! Wiedziałem, ty głupi wampirze mały! Ohohoho, ale ta gra jest świetna. Au, au, au. Ja pierdolstein. What the hell happened? I co? I teraz jej moce tak jakby mam? Czy to jej ciało tak się tutaj wiksuje? Ja mam chyba teraz te moce. Wow. Ja nie chcę, żeby ta gra się kończyła. Ona jest tak świetna. Macie czasem tak, że moglibyście w jakąś grę grać, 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 grać i grać, żeby cały czas była jakaś fabuła. No i teraz! Aaaa! Bicze wszystkie! Ale was teraz pozamiatam, kurde, za te wszystkie gonitwy, za te wszystkie złe przeżycia, złe momenty. Uuu, patrzcie, patrzcie na to, patrzcie i giń! Dobrze, kark złamany. Dawa! <laughs> Dobrze. Ale teraz idzie taki kozak, nie? Taki kurde w sumie Anakin Skywalker, jak zabił wszystkich younglingów. <laughs> Może też przez to, że się nie skupiłem na początku, o co tam w sumie chodziło, <laughs> bo w sumie tej pokazówki nie oglądałem. Może tutaj chodziło o to właśnie, żeby od tej babki wziąć tą moc. Wiem, wiem, jestem głupek, że nie zwróciłem na to uwagi, ale sorry, I'm sorry, okay? Don't kill me, please. But you can leave a like if you enjoy this game with me. You know what I'm saying. I co, i to są wrota do wyjścia?
Czy to są te wrota, którym... Nie, nie. To jest inne miejsce. Oni chyba tędy nie wchodzili. Oni chyba tędy nie wchodzili. To jest jakieś inne wyjście. Kwatera pani! Pani baba! I teraz będę tak patrzył jak hej, dziewczynka sobie idzie, a ty, frajerze, skończyłeś grę i masz nadzieję na następne etapy gry i chcesz zrobić z tej gry live'a, a tutaj <laughs> chciałbyś. O, skrzaty! Tylko że ja jestem jakiś... Nie, ta moja postać jakaś niedobra. To jest po prostu jakiś bullshit. Dlaczego jestem jakiś wampir w ogóle? Te wszystkie małe skrzatki. Przecież wcześniej się do jednego tuliłem. Na odcinku tam. Aaaa, no nie gadajcie, że to jest koniec. Ale jestem kurde smutny teraz. Chciałem sobie zrobić z tej gry live'a, bo to by było dość fajne. A w tej chwili co? Nie mam żadnej gry. W ile my to odcinków żeśmy skończyli? W 5 odcinków. No, w 5 odcinków. Tak więc, kochani, mam nadzieję, że seria, ta miniseria wam się spodobała. Jeżeli tak, zostawcie dużego like. Mówię wam. No i tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się, czekajcie na inne materiały. Elos!